Co druga osoba, która ogląda ten film, ma problemy z wątrobą. Czy Ty też? Większość ludzi nie wie, że ich wątroba woła o pomoc. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wątrobą. Jak w skrócie działa wątroba i dlaczego warto o nią dbać? Jak rozpoznać, że wątroba szwankuje? 7 produktów, które pomogą Twojej wątrobie. Jak w skrócie działa wątroba i dlaczego warto o nią dbać? Wątroba to największy gruczoł w ludzkim organizmie, jeden z najważniejszych organów. Waży około 1,5 kg i pełni ponad 500 różnych funkcji niezbędnych do życia. Odpowiada za detoksyfikację, neutralizuje toksyny, np. alkohol, leki, dodatki chemiczne w żywności i przekształca je w substancje mniej szkodliwe, które są następnie wydalane przez nerki lub jelita. Uczestniczy w przekształcaniu tłuszczów, węglowodanów i białek, magazynuje glukozę w formie glikogenu i reguluje poziom cukru we krwi. Produkuje żółć. Żółć pomaga w trawieniu tłuszczów i wchłanianiu witamin rozpuszczalnych w tłuszczach A, D i K. Magazynowanie. Wątroba przechowuje witaminy B12, A, D, minerały, żelazo, miedź i rezerwy energii. Produkcję białek, tworzy albuminę odpowiedzialną za transport hormonów, kwasów tłuszczowych i czynniki krzepnięcia. Jakie mogą być problemy związane z wątrobą? Najczęstsze choroby wątroby to niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Nagromadzenie tłuszczu w wątrobie, często spowodowane dietą bogatą w cukry i tłuszcze trans. Alkoholowe stłuszczenie wątroby. Wynik nadmiernego spożycia alkoholu. Marskość wątroby, bliznowacenie tkanek wątroby prowadzące do utraty funkcji tego organizmu. Zapalenie wątroby wywołane infekcjami wirusowymi, HCV, HBV, toksynami lub chorobami autoimmunologicznymi. Jak rozpoznać, że wątroba szwankuje? Wątroba jest wyjątkowym organem, ponieważ nie posiada zakończeń nerwowych, co oznacza, że sama w sobie nie boli. Problemy z wątrobą często rozwijają się w sposób utajony, a objawy pojawiają się dopiero w zaawansowanym stadium choroby. Dlatego tak ważne jest, aby znać subtelne sygnały ostrzegawcze, które mogą świadczyć o tym, że wątroba nie działa prawidłowo. Wczesne objawy problemów z wątrobą. Początkowe objawy problemów z wątrobą są niespecyficzne i łatwo je przeoczyć lub przypisać innym dolegliwościom. Należą do nich przewlekłe zmęczenie i brak energii. Wątroba odpowiada za detoksyfikację organizmu. Gdy nie działa prawidłowo, organizm nie jest skutecznie oczyszczany z toksyn, co prowadzi do uczucia wyczerpania. Wątroba produkuje żółć, która pomaga trawić tłuszcze. Objawy takie jak uczucie ciężkości po tłustych posiłkach, wzdęcia, nudności czy biegunka Mogą świadczyć o problemach z żółcią. Brak apetytu. Zaburzenia metabolizmu wątroby wpływają na ogólne funkcje trawienne, co może prowadzić do utraty apetytu. Skórne objawy problemów z wątrobą. Wątroba pełni kluczową rolę w usuwaniu toksyn z organizmu. Kiedy jej funkcje są zaburzone, toksyny zaczynają gromadzić się w organizmie, co często manifestuje się na skórze. Żółtaczka. Zażółcenie skóry i białek oczu to znak nadmiaru bilirubiny, która powstaje w procesie rozpadu czerwonych krwinek i powinna być przetwarzana przez wątrobę. Swędzenie skóry związane z gromadzeniem się w skórze kwasów żółciowych. Przebarwienia i zaczerwienienie dłoni spowodowanych niewydolnością wątroby. Wypryski lub krost. Gromadzenie toksyn w organizmie może powodować trądzik lub zmiany skórne. Objawy związane z układem pokarmowym. Problemy z wątrobą często objawiają się jako dolegliwości ze strony układu pokarmowego, mdłości i wymioty. Wynikają z trudności wątroby w usuwaniu toksyn. Ciemny mocz i jasny stolec. Ciemny mocz może wskazywać na nadmiar bilirubiny, a jasny stolec świadczy o niedostatecznej ilości żółci w przewodzie pokarmowym. Wzdęcia i zatrzymanie płynów spowodowane zmniejszoną zdolnością wątroby do regulacji metabolizmu wody i sodu. Objawy ogólnoustrojowe. Zaburzenia funkcji wątroby mogą wpływać na różne układy w organizmie. Zmiany masy ciała. Problemy z metabolizmem tłuszczów mogą prowadzić do szybkiego przyrostu masy ciała lub jej nieuzasadnionej utraty. Problemy hormonalne. Wątroba reguluje poziom hormonów, a jej uszkodzenie może powodować ginekomastię, powiększenie piersi u mężczyzn, zaburzenia miesiączkowania u kobiet lub obniżenie libido. Krwiaki i łatwe siniaczenie, zaburzenia produkcji białek odpowiedzialnych za krzepnięcie krwi, objawy zaawansowanych chorób wątroby. W zaawansowanych stadiach chorób wątroby, jak marskość wątroby, mogą pojawić się bardziej charakterystyczne i groźne objawy. Obrzęk i wodobrzusze, zatrzymanie płynów w organizmie, szczególnie w obrębie brzucha, powiększona wątroba, hepatomegalia. Można ją wyczuć podczas badania palpacyjnego brzucha. Encefalopatia wątrobowa. Nagromadzenie toksyn w mózgu prowadzi do dezorientacji, zaburzeń pamięci, a nawet śpiączki. Czynniki ryzyka uszkodzenia wątroby. Jeśli należysz do grupy ryzyka, powinieneś szczególnie dbać o zdrowie wątroby. Alkohol. Nadmierne spożycie alkoholu jest jedną z głównych przyczyn chorób wątroby. Dieta. Nadmiar cukru i tłuszczów trans sprzyja stłuszczeniu wątroby. Leki. Nadużywanie leków może prowadzić do uszkodzenia wątroby. Infekcje wirusowe WZW typu B i C mogą prowadzić do przewlekłych chorób wątroby. Jak dbać o wątrobę?
Rozpoznanie problemów z wątrobą na wczesnym etapie pozwala skutecznie zahamować ich rozwój. Pamiętaj, że wątroba ma zdolność do regeneracji, ale wymaga czasu i właściwych warunków, by się odbudować. Te 7 produktów pomogą Ci w oczyszczeniu wątroby i jej regeneracji. Ostropest plamisty. Ostropest plamisty to jedna z najlepiej przebadanych roślin wspierających zdrowie wątroby, a jej głównym składnikiem aktywnym jest silimaryna. Jej działanie na wątrobę jest wielopłaszczyznowe, obejmuje ochronę, regenerację oraz modulację procesów metabolicznych. Jak działa na wątrobę? Silimaryna wzmacnia błony komórkowe hepatocytów, chroniąc je przed toksynami, takimi jak alkohol, leki i wolne rodniki. Regeneracja wątroby. Stymuluje syntezę białek i wspomaga proliferację zdrowych komórek wątroby, co przyspiesza jej odbudowę. Zmniejszenie stanu zapalnego. Hamuje działanie cytokin prozapalnych, takich jak TNF, ograniczając ryzyko włóknienia i marskość wątroby. Włóknienie wątroby to proces, w którym dochodzi do nadmiernego odkładania kolagenu i tkanki łącznej w wyniku przewlekłego uszkodzenia. Jest to stan poprzedzający marskość. Zwiększenie produkcji glutationu. Glutation to jeden z najsilniejszych przeciwutleniaczy w organizmie, produkowany głównie w wątrobie. Silimaryna zwiększa jego syntezę, co dodatkowo wzmacnia obronę wątroby przed toksynami. Wspomaganie detoksykacji. Wątroba jest odpowiedzialna za przekształcanie toksyn w związki, które mogą zostać wydalone z organizmu. Silimaryna zwiększa aktywność enzymów z rodziny cytochromu P450, które biorą udział w neutralizacji toksyn. Jak stosować? Ekstrakty standaryzowane, 70-80% silimaryny, mielone nasiona czy też olej. Stosuj między 200 a 400 mg ekstraktu dziennie lub 1-2 łyżeczki mielonych nasion rano na czczo lub przed posiłkiem. Czosnek zawiera alicynę, związek siarki o silnym działaniu przeciwutleniającym i detoksykacyjnym. Alicyna to związek chemiczny występujący w czosnku, który powstaje podczas rozdrabniania, krojenia lub zgniatania świeżych ząbków czosnku. Powstaje z aliny, prekursora znajdującego się w czosnku, który w wyniku kontaktu z enzymem alinazą przekształca się w alicynę. Ten naturalny związek siarki posiada silne właściwości przeciwutleniające, przeciwzapalne i antybakteryjne, co czyni go jednym z najważniejszych składników czosnku wspierających zdrowie, w tym zdrowie wątroby. Jak działa na wątrobę? Ochrona wątroby przed toksynami. Alicyna stymuluje enzymy detoksykacyjne, takie jak glutation, S-transferaza, które neutralizują toksyny, np. metale ciężkie. Działanie przeciwutleniające redukuje stres oksydacyjny i wspiera regenerację glutationu, chroniąc hepatocyty przed uszkodzeniami. Działanie przeciwzapalne hamuje cytokiny prozapalne, zmniejszając stany zapalne w wątrobie. Wsparcie w leczeniu stłuszczenia wątroby. Poprawia metabolizm tłuszczów, Zmniejsza akumulację lipidów w wątrobie, regulując metabolizm tłuszczów poprzez wpływ na geny i enzymy zaangażowane w lipogenezę, produkcję tłuszczu. Redukuje insulinooporność. Alicyna poprawia wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe w zapobieganiu dalszemu odkładaniu tłuszczu w wątrobie. Działanie antybakteryjne i przeciwwirusowe. Hamuje replikację wirusów takich jak HBV, HCV, co może ograniczać postęp chorób związanych z infekcjami wątroby. Chroni wątrobę przed bakteriami, które mogą przyczyniać się do toksycznych uszkodzeń, np. bakterie jelitowe SIBO. Jak stosować? Surowy czosnek, najlepiej świeżo zgnieciony, 1-2 ząbki dziennie, najlepiej wieczorem, aby wspierać nocną regenerację wątroby. Kurkuma. Kurkuma, a konkretnie jej aktywny składnik kurkumina, jest znana z wielu korzystnych właściwości zdrowotnych, w tym wspierania prac wątroby. Oto jak kurkumina wpływa na ten kluczowy narząd. Działanie przeciwzapalne. Kurkumina pomaga zmniejszać stany zapalne w wątrobie, co jest szczególnie ważne w przypadku chorób takich jak stłuszczenie wątroby, marskość czy zapalenie wątroby. Właściwości antyoksydacyjne. Kurkumina neutralizuje wolne rodniki, które mogą uszkadzać komórki wątroby. Dzięki temu chroni ten narząd przed stresem oksydacyjnym. Poprawa funkcji detoksykacyjnej. Wątroba odpowiada za oczyszczenie organizmu z toksyn. Kurkumina wspiera ten proces, aktywując enzymy detoksykacyjne i usprawniając metabolizm toksyn. Regeneracja komórek wątroby. Kurkumina może wspomagać regenerację uszkodzonych komórek wątroby, co przyspiesza procesy zdrowienia w przypadku uszkodzeń lub nadmiernego obciążenia narządu. Zapobieganie stłuszczeniu wątroby. Badania sugerują, że kurkumina może zapobiegać gromadzeniu się tłuszczu w wątrobie, co jest szczególnie istotne w przypadku osób z niealkoholowym stłuszczeniem wątroby. Jak stosować? Może to być kurkuma w proszku lub suplement z kurkuminą i piperyną. Stosuj łyżeczkę dziennie z dodatkiem czarnego pieprzu przed posiłkiem. Zielone warzywa liściaste. Warzywa takie jak szpinak, jarmuż i rukola wspierają detoksyfikację dzięki wysokiej zawartości chlorofilu i antyoksydantów. Jak działają na wątrobę? Oczyszczanie. Chlorofil pomaga usunąć toksyny z organizmu. Regeneracja. Kwas foliowy wspiera regenerację komórek wątroby. Przeciwutlenianie, witamina C i beta-karoten chronią przed stresem oksydacyjnym. Jak stosować? Zjadaj między 400 a 500 gramów zielonych warzyw dziennie, podzielonych na każdy posiłek. Awokado. Awokado to bogate źródło glutationu, zdrowych tłuszczów i przeciwutleniaczy.
Jak działa na wątrobę? Detoksyfikacja. Glutation wspiera enzymy wątroby w neutralizowaniu toksyn. Glutation odgrywa kluczową rolę w ochronie wątroby, która jest głównym organem detoksykacyjnym organizmu. Jego unikalne właściwości jako przeciwutleniacza i detoksykanta sprawiają, że jest niezbędny do ochrony komórek wątroby. Wątroba zawiera najwyższe stężenie glutationu w organizmie, co świadczy o jego istotnej roli w utrzymaniu zdrowia tego narządu. Przeciwzapalność. Zdrowe tłuszcze zmniejszają stany zapalne w organizmie. Wsparcie metabolizmu. Reguluje poziom tłuszczów w wątrobie. Jak stosować? Zjadaj połowę awokado dziennie jako dodatek np. do sałatek lub past na śniadanie. Oliwa z oliwek i olej kokosowy. Te dwa tłuszcze wspierają zdrowie wątroby na różne sposoby. Jak działają na wątrobę? Oliwa z oliwek obniża poziom cholesterolu i trójglicerydów. Wspiera przepływ żółci, co odciąża wątrobę. Olej kokosowy dostarcza łatwo przyswajalnych tłuszczów MCT, które są szybko metabolizowane. Ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. Jak stosować? Powinny być tłoczone na zimno, nierafinowane. Stosuj jako dodatek do sałatek, potraw albo po prostu wypij. Kiszonki, takie jak kiszona kapusta czy ogórki, są naturalnym źródłem probiotyków. Jak działają na wątrobę? Wsparcie mikroflory jelitowej. Zdrowe bakterie zmniejszają obciążenie wątroby. Poprawa detoksyfikacji. Kiszonki wspierają funkcje trawienne, które odciążają wątrobę. Jak stosować? Naturalne kiszonki najlepiej zrobić je samemu. Jeżeli już kupujesz, pamiętaj, aby nie były to kwaszonki. Stosuj najlepiej codziennie. Jajka są bogatym źródłem choliny, która wspiera metabolizm tłuszczów w wątrobie. Jak działają na wątrobę? Zapobieganie stłuszczeniu. Cholina zmniejsza odkładanie tłuszczów w hepatocytach. Wsparcie metabolizmu lipidów. Poprawia funkcje detoksykacyjne wątroby. Jak stosować? Jajka jedz codziennie w dowolnej formie, czy to będą gotowane, smażone czy pieczone. Diagnostyka wątroby. Aby potwierdzić, czy wątroba działa prawidłowo, konieczne są badania diagnostyczne. Najprostsze będą badania krwi. Badania krwi takie jak enzymy wątrobowe, ALT, AST, bilirubina czy albuminy, albo badania obrazowe jak USG, tomografia komputerowa czy rezonans magnetyczny. Pozwalają ocenić stan strukturalny wątroby. Zrównoważona dieta bogata w naturalne składniki wspierające wątrobę, takie jak ostropest plamisty, czosnek, kurkuma, zielone warzywa czy zdrowe tłuszcze są kluczem do utrzymania jej zdrowia. Regularne spożywanie tych produktów może nie tylko zapobiegać problemom wątrobowym, ale także wspierać regenerację tego ważnego narządu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych tematach, oglądaj nasze kolejne filmy i podziel się tym materiałem z bliskimi.
Razem możemy dbać o zdrowie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał. Razem uczmy się, jak zdrowo żyć i świadomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odwiedź naszą stronę internetową, link w opisie. U nas zawsze znajdziesz proste i smaczne przepisy keto. Sprawdź nasze gotowe jadłospisy oraz bloga, który odpowie na wiele Twoich pytań. Cześć!